Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj czytamy ostatnie trzy znaki w horosko- horoskop znaków Koziorożec, Wodnik i Rybki. Także zostańcie ze mną, no i zapraszam Was. Jeśli chodzi o koziorożca, to się chyba nikt nie zgłosił, z tego co widziałam w komentarzach, no ale i tak czytamy. dwudziesty drugi grudzień, dziewiętnasty styczeń. Cierpliwość i determinacja zostaną nagrodzone. Ten rok przyniesie wiele satysfakcji, ponieważ twoja, twoje starania zostaną dostrzeżone. To jeszcze bardziej zmotywuje Cię do podążania w obranym kierunku. Jeśli chodzi o rozwój osobisty, ciężka praca i wytrwałość koziorożca zostaną w tym roku nagrodzone. Zaangażowanie, z jakim koziorożec podchodzi do swoich zadań, jest godne naśladownictwa. Kolejne miesiące przyniosą mu nowe możliwości, z których chętnie skorzysta, nie tylko po to, by pokazać innym, na co go stać, ale dlatego, że w ten sposób buduje poczucie własnej wartości. Potrzebuje jak najlepiej spełniać swoje obowiązki, żeby po prostu dobrze czuć się ze sobą. Istnieją jednak dwa zagrożenia dla koziorożca w związku z jego postawą. Po pierwsze, łatwo traci balans między różnymi dziedzinami swojej aktywności. Jeśli poświęca się pracy, zaniedbuje bliskich, jeżeli pochłaniają go sprawy rodzinne, to opuszcza się w pracy. Drugie dotyczy braku wyrozumiałości wobec tych, którzy nie działają tak efektywnie jak on. Koziorożec musi zadbać o te obszary. W miłości, jeśli koziorożec postanowi skupić się na kwestii równowagi między życiem zawodowym a osobistym, ma szansę na satysfakcjonujący związek. Musi pamiętać, że czas poświęcony bliskiej osobie nigdy nie jest stracony. Nawet jeżeli ma poczucie, że mógłby go spędzić efektywniej, to powinien sam siebie dyscyplinować i przypominać sobie, że dbanie o miłość zawsze przynosi trwałe rezultaty. Warto poświęcić więcej uwagi drugiej połówce, by potem nie przeżyć rozczarowania, kiedy okaże się, że chemia z początku związku ulotniła się bezpowrotnie.
Jeżeli koziorożec jest singlem, w tym roku może ten stan się nie zmienić. Jeśli poświęci się swojej karierze, a na ciekawą relację po prostu zabraknie miejsca. No szkoda. Dla koziorożca rodzina jest wielką wartością, pielęgnuje kontakty nawet z bardzo dalekimi krewnymi. Musi jednak bardzo uważać, bo ma tendencję do zatracania się i skupiania uwagi na jednym obszarze działań. Jeżeli koncentruje się zbyt mocno na sferze zawodowej, to wtedy może zaniedbać bliskich, co z czasem doprowadzi do problemów w rodzinie. Koziorożcowi trudno przychodzi słuchać krytycznych opinii na swój temat, dlatego rozmowy z bliskimi mogą być trudne i emocjonujące. W pracy będzie rok bardzo korzystny dla kariery koziorożca. Perspektywa osiągnięć, które do tej pory były spoza, poza jego zasięgiem, spowoduje, że skupi całą swoją uwagę i energię na dążeniu do realizacji celów zawodowych. Motywacja koziorożca będzie wielka, a cechy charakteru pozwolą mu na pokonanie trudności. Wytrwała praca oraz zaangażowanie y, przyniosą owoce, którymi zaskarbi sobie uznanie przełożonych i współpracowników. Jeśli chodzi o finanse, dla koziorożca utrzymanie dochodów na odpowiednim poziomie jest kluczowe. Z dużą odpowiedzialnością podchodzi do zapewnienia sobie, sobie płynności finansowej. A jeżeli ma na utrzymaniu rodzinę, zwraca na to jeszcze większą uwagę. W tym roku koziorożec nie powinien szukać inwestycji długoterminowych, bo zamrażanie kapitału na dłużej może nie przynieść mu wcale korzyści. Lepszą będą, lepsze będą lokaty krótkoterminowe, dzięki którym koziorożec będzie mógł elastycznie reagować na zmieniające się trendy. W zdrowiu koziorożec zazwyczaj cieszy się względnie dobrym zdrowiem, w dużej mierze dlatego, że potrafi wyrobić sobie dobre nawyki w zakresie odżywiania i lubi aktywnie spędzać czas. Nie znosi bezruchu, bo to według niego marnowanie czasu. Zagrożeniem dla samopoczucia koziorożca może być obciążenie pracą. Koziorożec nie daje sobie czasu na odpowiednią regenerację, ponieważ po pracy chce nadrobić zaległości w relacjach z bliskimi. To, no, to napięcie może z czasem odezwać się i koziorożca dopadną problemy związane z układem pokarmowym. Dla Ciebie, koziorożcu, ważna jest mięta pieprzowa. Herbata z tej rośliny działa chłodząco, zmniejsza apetyt i łagodzi dolegliwości żołądkowe wywołane stresem. Orzeźwiający zapach mięty motywuje koziorożca do działania na pełnych obrotach. Zawsze powinien mieć w domu świeżą i suszoną miętę, a także olejek eteryczny z tej cudownej rośliny.
Przechodzimy do wodnika i tu się zgłosiła Izabela Hinc. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Izabela, Iza jest wodnikiem. dwudziesty styczeń do osiemnastego luty. Gwiazdy sprzyjają zamykaniu projektów, które zaprzątały Twoją uwagę przez ostatnie miesiące. Wykorzystaj tę przychylność i sięgnij po marzenia, które wydały Ci się bardzo nierealne. Jeśli chodzi o rozwój osobisty, wodnik w tym roku doświadczy różnych przeżyć i takich, które będą go budowały, ale też i takich, które będą podkopywać jego wiarę w siebie. Chcąc dopiąć swego, wodnik będzie musiał przekraczać własne ograniczenia, nie tylko intelektualne, ale też fizyczne oraz emocjonalne. Dzięki takiej postawie wodnik zakończy z powodzeniem sprawy, którymi zajmował się przez ostatnie miesiące. Gdy to już się stanie, powinien poświęcić sobie więcej uwagi, zregenerować siły i oddać się zajęciom, które lubi. Na te przyjemności nie będzie miał dużo czasu, ponieważ już niedługo na horyzoncie pojawią się nowe wyzwania. Dobrze byłoby, gdyby wodnik nie rzucał się jednak w wir działania bez przemyślenia, czy to na pewno jest dla niego coś interesującego i co przyniesie mu oczekiwane korzyści. Pośpiech nie jest dobrym doradcą. W miłości, jeśli wodnik jest w związku, który nie spełnia jego oczekiwań, powinien zdobyć się na szczerą rozmowę ze swoją drugą połówką. Problemy lepiej rozwiązać jak najszybciej, by uniknąć cierpienia po obydwu stronach. Dzięki uczciwemu postawieniu sprawy każda osoba będzie w stanie ujawnić swoje bolączki i powiedzieć o potrzebach. Kryzys zostanie zażegnany i wszystko wróci do normy. Dla wodników singli ten rok niesie ciekawe znajomości, ale czy przekształcą się w trwały związek, zależy już od obojga zainteresowanych. Utrzymanie relacji wymaga zaangażowania. Jeśli chodzi o rodzinę, to ktoś w rodzinie wodnika będzie dążył do wywołania konfliktów. Atak nie zostanie skierowany bezpośrednio w wodnika, ale cała sytuacja będzie go też dotyczyła. Wodnik nie lubi takich potyczek, czuje wtedy duże napięcie i najchętniej w ogóle nie uczestniczyłby w konfrontacji krewnych. Niestety nie zawsze da się tego uniknąć. Wodnik może nie mieć ochoty poświęcać czasu na takie rozmowy i będzie w związku z tym odczuwać frustrację. Ważne, by był spokojny i bezstronny, wtedy nie oberwie po głowie, gdy tylko zaangażuje się bardziej w spór, choćby dlatego, że emocje wezmą górę, może potem dostać po nosie. W pracy wodnik skupi się na swoich obowiązkach zawodowych. Ten rok przyniesie mu pozytywny zwrot w karierze. Nie będzie to łatwe, ponieważ problemy w związku i w rodzinie mogą negatywnie wpłynąć na koncentrację wodnika. Koniecznie musi znaleźć sposób na oderwanie się od spraw domowych, które faktycznie będą mocno zaprzątać mu głowę. Jest to ważne również dlatego, że na drodze do sukcesów zawodowych mogą stanąć inne osoby, które stanowią obecnie dla wodnika konkurencję. Nic nie może więc podkopać jego pewności siebie, dlatego oddzielenie życia prywatnego od zawodowego to jedno z podstawowych zadań wodnika w tym roku. Wodnik utrzyma zarobki na zadowalającym poziomie, co zapewni mu stabilność finansową na najbliższe miesiące. Musi tylko zwracać uwagę na wydatki, by nagle nie okazało się, że żyje trochę ponad stan. Nie może ulegać impulsywnym, impulsywnym zakupom, tłumacząc sobie, że na pewno znajdzie pieniądze na ich pokrycie. Przyszłość może przynieść nieprzewidziane sytuacje wymagające nakładów finansowych, a wtedy nagle wodnik zorientuje się, że nie ma środków na koncie. W tym roku powinien dobrze planować swój budżet, by nie stracić płynności finansowej. Jeśli chodzi o zdrowie, u wodnika bardzo odbija się stres, cierpi na somatyczne dolegliwości mające swoje źródło w przeżywanym napięciu. Pomoc dotycząca zdrowia fizycznego jest ważna i wodnik powinien po nią sięgać, ale to nie rozwiąże jego głównego problemu. Wodnika mogą pociągać niekonwencjonalne metody radzenia sobie ze stresem, jednak musi być ostrożny, by nie pogłębić swoich dolegliwości. Powinien postawić na odpoczynek w tradycyjnym stylu i wzmocnienie sił odpornościowych organizmu. Odżywcze posiłki, aktywność fizyczna i trochę samotności to dobre metody na odbudowanie sił. Będzie dobry dla wodnika kontakt z naturą i dla Ciebie, kochana, ważne są goździki. Wierzono, że zapach odpycha negatywną energię i pozwala wznieść się na wyższy poziom świadomości. To roślina wspierająca wizjonerów. Wodnikowi pomaga w słuchaniu intuicji i uwalnianiu się od codziennego stresu. Olejek eteryczny ma bowiem właściwości relaksacyjne. No kochana, trochę, trochę będzie ciężki rok, ale yy, w ostateczności i tak przez niego przebrniesz i wszystko się ułoży. Pozdrawiamy Ciebie serdecznie. No i rybki, dziewiętnastego luty, dwudziestego marzec i ja jestem rybką, no jestem ciekawa, co mi ten rok przyniesie, ho, ho, ho. To będzie spokojny rok, w czasie którego będziesz w harmonii realizować swoje plany. Mm, amazing. Dzięki temu możesz odbudować nadwątlone siły i przygotować się na przyszłe wyzwania. Amazing. <laughs> Rozwój osobisty. Można powiedzieć, że wreszcie nastał czas, w którym ryby mogą w spokoju realizować swoje cele i zdobywać nowe umiejętności. Owszem, bo to się już, to się już dzieje. Mam trochę więcej czasu, by się skupić na, na tym, by rozwijać swoje umiejętności. Ten rok to okres wytrwałej pracy, którą ryby powinny wykonywać z dbałością o szczegóły i jednocześnie wiarą w swoje możliwości. Choć może nie odnotują wielkich sukcesów, którym będą towarzyszyć, towarzyszyć fajerwerki, to z pewnością ogrzeją się w ciepłym płomieniu zakończonych spraw i dopiętych na ostatni guzik projektów. Ryby poczują stabilizację, z której będą się cieszyły. Niekoniecznie lubią przez długi czas być w oku cyklonu. Niekiedy duże poruszenie pobudza je do działania, ale potrafią jak nikt cieszyć się z każdego małego zwycięstwa. Ryby będą pracowały z zapałem na te niepozorne sukcesy, bo sprawia im to przyjemność. Czasem duże przedsięwzięcia je paraliżują i zabierają radość. No, też coś w tym jest. Jeśli chodzi o miłość, ryby mają naturalną skłonność do dbania o bliskie osoby. Uważają, że doskonale wiedzą, czego potrzebuje ich druga połówka i mogą chcieć uszczęśliwić ją na siłę. Ech, choć intencje mają najlepsze, czasem wychodzą z tego nieporozumienia. Ryby powinny w tym roku dążyć do poprawy komunikacji w związku. Zamiast uważać, że potrafią odgadnąć pragnienia ukochanej osoby, po prostu powinny zapytać i sprawdzić, czy ich założenia są prawdziwe. Jeżeli chcą stworzyć harmonijny związek pełen ciepła i wzajemnego zrozumienia, muszą dać drugiej stronie trochę przestrzeni i oddechu. Oho, ho, no dobra. Nadmierną opiekuńczością mogą do siebie tylko zniechęcić. Powinny zachować otwartość w rozmowie i przełknąć gorzkie uwagi, jeżeli faktycznie im zależy na drugiej połówce i nie chcą jej stracić. Ryby wierzą, że intuicja ich nie myli, czasem jednak powinny postawić na rozmowę. No, coś w tym jest. Więcej rozmów w związku. To to mój mąż też miał w horoskopie. W rodzinie większość roku ryby będą wiodły spokojne życie rodzinne. Re-, relacje mogą ulec zmianie, gdy ktoś z krewnych zacznie słuchać złych doradców. Wprowadzanie zamętu ma tym osobom przynieść określone korzyści materiale, al-, materialne, ale w porę ryby odkryją te intencje i poproszą bliskich o zachowanie ostrożności. Choć na początku zdanie ryb nie będzie przyjęte z entuzjazmem, ponieważ podeprą się tylko swoimi przeczuciami, to po zebraniu konkretnych argumentów krewni docenią zdroworozsądkowe podejście ryb. Być może stanie się tak dlatego, że ryby zazwyczaj nie odwołują się do konkretów i nie stąpają twardo po ziemi, o co bliscy mają do nich często pretensje. Tym, Tym razem ryby zrobią inaczej, ponieważ ich zdaniem zagrożenie jest spore. Praca i kariera. Ten rok będzie dla ryb pełen wyzwań zawodowych. Choć nie wszystko będzie szło po ich myśli, finalnie sprawy zakończą się na tyle pozytywnie, że pozycja ryb pozostanie niezachwiana. Poczucie bezpieczeństwa, odbudowanie po zawieruchach da rybom sporo satysfakcji i choć ktoś mógłby powiedzieć, że stać je na więcej, dla nich sytuacja stanie się wystarczająco komfortowa, by zapewnić odpowiednie przychody, szacunek wśród zespołu oraz stabilizację zatrudnienia. To wystarczające powody, żeby ryby nie martwiły się sferą zawodową i mogły kierować swoją uwagę na te dziedziny życia, które są dla nich bardziej pasjonujące. No i tak, i tak zawsze powtarzałam, hobby, pasja to jest dla mnie najważniejsza praca, może być dla mnie yy, byle jaka, bo i na tę chwilę i tak nie znajdę ukojenia w sferze zawodowej, w sensie nie będę robić tego, co lubię, bo jest to na tę chwilę nieopłacalne. Finanse. W tym roku ryby będą cieszyły się stabilną sytuacją finansową. Ich zasoby materialne nie ulegną znaczne, znaczącej zmianie, co można uznać zarówno jako dobrą, jak i złą wiadomość. Ryby nie będą musiały poświęcać sprawom fi- finansowym zbyt wiele uwagi, co je cieszy, bo wolą kierować energię ku bardziej górnolotnym tematom. Z drugiej strony na rozkoszne zakupy będą mogły wybrać się tylko w wyobraźni. <laughs> Budżet musi być planowany w oparciu o realne przesłanki, a te mówią rybom. Nie traćcie pieniędzy na bezużyteczne przedmioty, bo przyjdzie chwila, w której będziecie naprawdę potrzebować tej kasy. Okej, i tak będę stawiać w tym roku na minimalizm. O ile ryby wezmą sobie to do serca, trudności ekonomiczne ominą je szerokim łukiem. Jeśli nie posłuchają, muszą liczyć się z chwilową utratą płynności finansowej. Niech ryby poświęcą czas na zastanowienie się, czy faktycznie niektóre wydatki są tak konieczne, jak, i jak początkowo się im wydaje. Ale szczerze mówiąc, nigdy nie narzekałam na brak wpływu pieniędzy. Zawsze sobie radziłam jakoś, nie wiem, żeby to głupio nie zabrzmiało, ale zawsze się mnie kasa jakoś trzymała. Jeśli chodzi o zdrowie, <laughs> to ryby interesują się zdrowym stylem życia. No jest coś w tym, ale czasem na tym poprzestają. <laughs> No, to prawda. Lubią dawać rady, jednak nie wprowadzają zmian we własnych nawykach. W tym roku powinny przyjrzeć się swojej diecie.
I zadbać o odpowiednie nawodnienie. Jak przystało na ryby, brak wystarczającej ilości płynów szybko wywiera negatywny wpływ na ich samopoczucie. Boli je głowa, są senne, rozdrażnione i nieuważne. Jeśli do tego dodamy niepełnowartościowe posiłki, ryby mogą szybko łapać infekcje, z których trudno będzie się im wykaraskać. No i to prawda jest, to jest kurde prawda. Dlatego mówię Wam, że e, przyszły tydzień mykam na siłownię. Yy, I dla mnie ważna jest bylica, bylica piołun. Stosuje się w aromaterapii w postaci ziołowych kadzideł, dzięki którym oczyszcza się energię, uspokaja umysł i pobudza kreatywność. W starożytności był stosowany do wywołania świadomych snów. Wspiera marzycielskie ryby w korzystaniu z mocy intuicji oraz w snuciu odważnych planów. Boże, powiem Wam, że yy, ryby są tak czasem rozmarzone, że ja czasem tego nienawidzę wręcz. No nienawidzę, powiem Wam, że bardzo często marzę o takich, nie wiem, o małych rzeczach, o większych rzeczach i czasem mam takie wieczory, o tak jak wczoraj, kurde, tak się rozmarzyłam, że y, ciężko mi było wrócić do, <laughs> do rzeczywistości. A jeśli chodzi o intuicję ryb, tak, to jest prawda. Bardzo często y, potrafię, jeżeli kogoś poznam, nową jakąś osobę, to już mi się wytwarza jakaś intuicja, czy warto z tą osobą się trzymać, czy nie. Zazwyczaj się moja intuicja sprawdza, jeśli chodzi o osoby. Co mnie czasem to przeraża, bo no, tak jak mówię, tak jak siebie wiedźmą nazywam, no to nie bez powodu, bo bardzo dużo rzeczy potrafię przewidzieć. Także taki horoskop był. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Uważam, że najgorszy do tej pory, najwięcej będzie musiał znak wodnik przejść w nowym roku, ale i tak sobie świetnie poradzi. Także dajcie znać w komentarzach, czy Wam się horoskop podobał Wasz. No i na koniec roku zrobimy odniesienie się do tych filmów, czy faktycznie się horoskop sprawdził. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Pa, pa! Życzę Wam mega udanego weekendu. O, weekendu. Jutro widzimy się chyba z jakimiś zakupami, coś tam Wam wrzucę na pewno. Także trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!